Kiedyś myślałem, że sexy to jędrny tyłek i usta jak z reklamy błyszczyka. Serio. Jak miałem 20 parę lat, wystarczyło mi spojrzenie spod rzęs i system mi się zawieszał. Ale życie napierdala człowieka lekcjami z każdej strony. I człowiek zmienia się, bo wiesz, bo dziś sexy dla mnie to rozmowa, która zostaje w głowie na 3 dni. To kobieta, która nie tylko patrzy, ale i widzi. Która nie pyta, co robisz, ale co czujesz. Z wiekiem zauważyłem, że to nie ciało najbardziej przyciąga. Tak, dokładnie. To nie ciało najbardziej przyciąga. To spokój, to szczerość, inteligencja, która wchodzi pod skórę bardziej niż jakikolwiek dotyk. Dziś jara mnie, jak ktoś potrafi słuchać, nie przerywać, jak mówi o emocjach, nie uciekając. Jest okej. Jak potrafi z głupot i rozkminiać o 3:00 w nocy ze mną sens życia przy kubku kawy. To jest prawdziwe sexy. To, że potrafisz być lojalna, czuła. Nie musisz mieć perfekcyjnego ciała. Wystarczy, że masz poukładane w głowie. Nie boisz się tego pokazać. Bo dziś po tym, co przeszedłem, wiem jedno. Jędrny mózg kręci mnie 100 razy bardziej niż jędrne pośladki. A rozmowa, która dotyka duszy, zostaje dłużej w pamięci niż jakikolwiek seks. I tego się trzymam. Jeśli mnie znasz, wiesz, że nie pierdolę.